Joanna Sobocińska-Korczak, witam w Lifestyle Poznań, programie, w którym przybliżamy Państwu życie codzienne i kulturalne naszego miasta. Odwiedzamy kina, teatry, muzea, galerie, stadiony i wszystkie te miejsca, w których dzieje się coś ciekawego. W dzisiejszym odcinku zabierzemy Państwa w dwa niezwykle interesujące miejsca. Do Centrum Kultury Zamek, gdzie kończy się właśnie Off Cinema, święto polskiego i światowego dokumentu, a także do Teatru Polskiego, żeby przybliżyć Państwu nową premierę tamtejszego teatru Mezopotamia w reżyserii Wiktora Bagińskiego. Zaczynajmy! Festiwal Off Cinema, przegląd filmów dokumentalnych, takie wydarzenie, ewenement na skalę polską, a może i światową.
<laughs> Na pewno na skalę polską i poznańską, e, ponieważ poznańskie święto dokumentu, jakim jest określane Off Cinema, to sześć dni faktycznie e, przeglądu i takiego całego spektrum kondycji współczesnego kina dokumentalnego, ponieważ w programie zna- znalazło się pięćdziesiąt filmów pełnometrażowych, e, podzielonych na osiem sekcji tematycznych i faktycznie e, każdy film opowiada o prawdziwym zdarzeniu, o prawdziwym człowieku e, i jest, i jest faktycznie jakąś taką diagnozą naszego świata współczesnego. No i w przeciwieństwie do, do kina fabularnego, e, to co oglądamy na ekranie, wiemy, że, wiemy, że stało się naprawdę, czy opowiada o, o prawdziwym człowieku.
Wszystkie filmy, które są prezentowane w tegorocznej edycji, to są produkcje niedawne, z niedawnych lat, czy są też jakieś takie starsze dokumenty?
Tak, mamy sekcję Klasyka Dokumentu, pierwszy raz w tym roku, e, gdzie, gdzie pokazujemy e, trylogię Qatsi. E, to jest amerykańska produkcja, którą sygnuje George Lucas i Francis Ford Coppola w reżyserii Godfreya Reggio. E, no i to są takie filary kina dokumentalnego, które w, w jakiś sposób u-, ustanowiły ten gatunek i, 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 e, i, e, no są bardzo ważne, zapisały się w historii kina i nie, nie zawsze można je obejrzeć, nie, nie wszędzie można je zdobyć. E, więc u nas była niepowtarzalna okazja, żeby faktycznie je obejrzeć na, na dużym ekranie. Nazywane są magicznymi filmami bez słów, ponieważ są to w-, filmy pomontowane z, z takimi mantrami, e, z muzyką, są obrazy świata, ludzkości. I mówi się, że gdyby faktycznie kosmici przylecieli na naszą planetę i chcielibyśmy im pokazać jakiś film o ludzkości, o naszym gatunku i żeby oni też coś zrozumieli, to pokażmy im trylogię Qatsi.
E, więc bardzo mi zależało, żeby, żeby, żeby te filmy znalazły się w, na, na, na naszym festiwalu, a oprócz tego pokazaliśmy debiut Michaela Moore'a, Roger i ja, czyli reżysera określanego najbardziej kontrowersyjnym twórcą w, w historii kina dokumentalnego. Więc patrzymy też, też na klasykę, widzowie uwielbiają klasykę i, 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 i fajnie spojrzeć właśnie na te filmy starsze, w jaki sposób zostały zrobione. No i też o czym opowiadały, no i faktycznie zobaczyć, zobaczyć coś takiego istotnego dla samego gatunku, jakim jest kino dokumentalne.
Właśnie, gatunek kina dokumentalnego. Dokument rośnie, nabiera popularności, rośnie w siłę.
E, To na pewno, patrząc na ilość produkcji, <laughs> e, jaka jest co roku i na ilość festiwali światowych, gdzie, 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 które zajmują się filmem dokumentalnym, ale też na festiwalach fabularnych film, który pokazywaliśmy po raz pierwszy w Polsce, czyli Mariupol dwa, ukraiński film z tego roku, miał premierę na festiwalu w Cannes, który głównie zajmuje się kinem fabularnym, więc ten dokument jako tam mniej popularny rodzaj filmowy na pewno tej, tej popularności nabiera i też to widać po repertuarze codziennym kinowym, że tych dokumentów tak normalnie w kinach na co dzień też jest, też jest więcej, czy na streamingach, na platformach streamingowych, bo faktycznie czasami wolimy obejrzeć porządny dokument, na przykład o księżnej Dianie, którą też mamy na, w programie, niż kolejny film fabularny o niej, bo nie zawsze wiemy z tej fabuły, co, co jest dodane przez, przez twórców, co jest w jakiś sposób tak sensacyjne, a co jest faktycznie prawdziwe i było, było faktem z jej życia.
Filmy prezentowane na tegorocznym święcie dokumentu to była jedyna okazja, żeby je obejrzeć tutaj u Was w zamku. Czy istnieje szansa obejrzenia ich gdzieś indziej jeszcze?
No myślę, że, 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 że poza V O D, no to filmy, które znalazły się w sezonie, w sekcji sezon, to jest taka sekcja, którą co roku przypominamy spóźnialskim, którzy nie mieli, nie mieli okazji zobaczyć tych dokumentów w kinie, a to są takie najważniejsze filmy sezonu, takie największe, najważniejsze filmy sezonu. Często nawet nie wiemy, że ten film już był w kinach, a już wyleciał z repertuaru, więc zawsze na Off Cinema jest okazja, żeby sobie to przypomnieć i, i faktycznie nadrobić tę zaległość, bo te filmy są normalnie też w kinach. Oprócz tego bardzo rzadko się zdarza, żeby, żeby można było gdzieś obejrzeć, szczególnie jeśli chodzi o klasykę, o dokumenty górskie, które są chyba najbardziej popularną sekcją naszego festiwalu. To są takie perełki, które znajdujemy na innych festiwalach, kupujemy od dystrybutorów i to jest jedyna okazja tutaj, żeby zobaczyć i jeszcze na dużym ekranie.
Tegoroczna edycja niestety już się kończy, ale dla tych, którzy nie zdążyli, zapraszamy za rok.
Tak, zapraszamy za rok. Mamy już daty dwudziestego czwartego dwudziestego dziewiątego października dwa tysiące dwudziestego trzeciego. W tym roku była nowa formuła, bo pierwszy raz bez konkursu, nie, nie rozdajemy nagród, tylko skupiamy się w całości na tych filmach pełnometrażowych, no bo one najbardziej interesują widzów i najbardziej przyciągają. Mieliśmy świetną frekwencję w tym roku, ponieważ przebiliśmy tą sprzed pandemii, więc to jest, to jest jakby sukces. No i też taka nadzieja, że faktycznie po tych, po tych czasach pandemicznych zainteresowanie kinem i filmem dokumentalnym wśród widzów dalej istnieje i mało tego rośnie jeszcze. No więc jest nadzieja na, na przyszłość, że faktycznie wrócimy do, do takiej pełnej normy.
A więc zapraszamy tych, którzy nie zdążyli na tegoroczną edycję, już za rok na święto poznańskiego polskiego dokumentu i światowego. A z zamku, z festiwalu Off Cinema przenosimy się do Teatru Polskiego, żeby przybliżyć Państwu najnowszą premierę Mezopotamia. Tytułowa Mezopotamia, ale nie o Mezopotamii jest to spektakl, tylko spektakl, który przenosi nas za naszą wschodnią granicę, prawda?
Tak, przenosi nas za naszą wschodnią, wschodnią granicę. Mezopotamią jest Charków. E, Mezopotamią jest Charków sprzed a, wojny, sprzed e, pierwszej inwazji na Donbas w dwa tysiące czternastym roku. A, jest to opowieść o ludziach, którzy znaleźli się w przededniu wielkiej katastrofy, wielkiej mobilizacji militarnej, więc tak, a, jest to, jest to Charków sprzed dwa tysiące czternastego roku.
Spektakl opowiada o ich codzienności, o ich uczuciach, emocjach.
E, tak, opowiada o ich codzienności, uczuciach, emocjach, o, to, o, o tym, co traci się podczas wojny, o, tej, o tych zwyczajnych wyjściach, przyjaźni, e, miłości, rozstaniach. Jest to spektakl bardzo, bardzo bolesny, e, ponieważ e, pozostawia z widzem taką refleksją nad swoimi, e, nad swoimi najbliższy, nad, nad swoimi najbliższymi, nad relacjami z naszymi najbliższymi. Więc tak, jest to, jest to, jest to spektakl o codzienności po prostu, o codzienności Charkowa sprzed wojny.
W opisie spektaklu znajdujemy takie zdanie, że co zabija w ludziach wojna, zabija piękno codzienności. Czy to jest coś, z czym widz zostaje po tym spektaklu?
A, no, mam nadzieję, że zostanie z celebracją tej codzienności, że zrozumie, jak ona jest ważna i jak, e, że jesteśmy w takim momencie, że za chwilę my też możemy utracić tę codzienność, jeżeli a, dojdzie do działań zbrojnych na terenie Unii Europejskiej. Nie, nie wiemy, nie wiemy, w jakich czasach żyjemy, w bardzo niepewnych czasach przecież żyjemy, więc musimy walczyć o to, żeby, żeby nam nie odebrano tego piękna codziennego dnia właśnie.
No właśnie, żyjemy w bardzo interesujących czasach, można powiedzieć. Czy teatr jest takim miejscem, który powinien wskazywać nam drogę, komentować rzeczywistość?
Eee, Tak, teatr jest takim miejscem, które powinno wskazywać drogę, ale teatr stał się dla mnie podczas tego procesu, podczas tej pracy, stał się dla mnie takim a, e, miejscem, znowu świątynią sztuki, znowu miejscem, gdzie, gdzie spektakl trochę traktujemy jak, jak mszę, jakbyśmy byli kapłanami, kapłanami piękna, prawdy i dobra. A niezwykle, niezwykle, niezwykle to jest dla mnie odkrycie, bo już e, troszkę zwątpiłem w te wartości, a wspólnie tutaj z zespołem e, aktorskim i artystycznym e, zrozumiałem, że jest to możliwe i, i chciałbym właśnie widzom, widzom to, to, tą możliwość, e, e, tą możliwość udostępnić.
No właśnie, o zespole coś powiedzmy. Kogo zobaczymy na scenie?
Zobaczymy aktorkę gościnną Darię Nowik, pół Ukrainkę, pół Białorusinkę, która mieszka obecnie w Warszawie, ale jest, musiała uciekać z Białorusi ze względu na represję i teraz jest aktorką w Polsce. Zobaczymy Kornelię Trawkowską, to już zespołu, artystycz- zespołu aktorskiego Teatru Polskiego w Poznaniu, Konrad Cichoń, Alan Almurtada, Olasa Melczak, Andrzej Szubski, Paweł Siwiak i jeszcze Barbara Krasińska, o Alan Almurtada już mówiłem, bo jest dziesięć osób jest, tak, żebym kogoś nie pominął. I tak, Barbara Krasińska, więc chyba wszystkich wymieniłem, tak.
Chyba wszystkich, a na pewno można <laughs> doczytać, jeżeli o kimś zapomnieliśmy. O czym warto też wspomnieć, w spektaklu jest muzyka na żywo.
Tak, jest muzyka na żywo, muzyka Pauliny Frąckowiak, fantastycznej basistki, fantastycznej kompozytorki, która ułożyła piękną, piękną, piękną muzykę, inspirując się piosenkami Patti Smith.
Spektakl miał premierę dwa dni temu, w piątek? Miał, miał premierę dwa dni temu, w piątek, więc zapraszamy do Teatru Polskiego na przeżycie tego wspaniałego święta teatru.
Ale Lifestyle Poznań to nie tylko relacje z wydarzeń, to także zaproszenia i zapowiedzi tego, co przed nami. Na początek polecamy Państwa uwadze premierę w Teatrze Wielkim w Poznaniu. Łabędzie to spektakl teatru tańca tworzony we współpracy z tancerzami niewidomymi, słabowidzącymi oraz posługującymi się alternatywną motoryką. Premiera dwudziestego ósmego października we foyer pierwszego piętra Teatru Wielkiego w Poznaniu. Tego samego dnia rozpocznie się wydarzenie, które może być gratką dla fanów motoryzacji. Retro Motor Show, największe targi pojazdów zabytkowych w Polsce. Czego możemy się spodziewać? Setki zabytkowych samochodów, klasyczne motocykle, wozy specjalne, koncert retrobandu i wiele więcej. Wszystko od dwudziestego ósmego do trzydziestego października na terenie Międzynarodowych Targów Poznańskich.
Od dwudziestego ósmego października odwiedzać będziemy mogli ponownie Lumina Park. W tym sezonie odbyć możemy multimedialny spacer wśród drzew ogrodu dendrologicznego w Poznaniu, połączony z niezwykłą popkulturową opowieścią. Wróćmy pamięcią do kultowych filmów i książek, takich jak Pocahontas, King Kong czy Opowieści z Narni. I to już wszystko, co przygotowaliśmy dla Państwa na dziś. Po więcej wydarzeń i relacji zapraszamy do kolejnego odcinka Lifestyle Poznań. Do zobaczenia! Hej!